Cześć, witamy Was we wtorek. Jak widzimy, nie jesteśmy dzisiaj w pracy, bo jest święto narodowe, nazywa się Dzień Króla. To są urodziny króla Holandii czy Niderlandów, kto jak woli. No niestety w tym roku nie będzie żadnych obchodów w związku z COVID-em, ale wybierzemy się na wycieczkę i będziemy sprawdzić, czy domy, ulice są przynajmniej trochę przystrojone, bo zazwyczaj ludzie wywieszają flagi i jakieś inne ozdoby. Także zapraszamy.
A ja widzę, Dorenda, że masz fajnie tutaj przystrojony rower, ale nie tylko rower, bo i witryny sklepowe są też fajnie przystrojone. Jakby to wszystko wyglądało, jeśli by nie było tej sytuacji? Jak by świętowali Holendrzy?
No wtedy w tej chwili tutaj byłby taki jarmark i też na innych ulicach pchli targ dla dzieci, to znaczy gdzie dzieci sprzedają, ale też dorosłym. Wszystko byłoby, wszędzie byłyby chorągiewki, ludzi by było dużo, którzy też by nosili różne pomarańczowe albo czerwono-białe, niebieskie ubrania, albo jakieś peruki pomarańczowe, czy jakieś kapelusze, różne inne ozdoby. No i byłoby ogólnie dużo, dużo życia tutaj.
Wszyscy by się bawili, tak?
Tak, tak. Też zawsze organizowane są różne zabawy dla dzieci, jakieś gry, jakieś koncerty dla dorosłych. No i teraz nic. No a tutaj zazwyczaj zaczyna się całe świętowanie. Ja nie wiem dokładnie, jak to wygląda ostatnio, bo już 10 lat mnie tutaj nie było, ale opowiadam, co ja pamiętam. Tutaj koło 9 dużo ludzi by się zbierało. Tam na schodkach przed
Urzędem.
urzędem gminy burmistrz zawsze przedmawiał, a potem było śpiewanie pieśni patriotycznych. Wszystkie dzieci dostawały pomarańczowe baloniki z gazem i można było je puścić. I to był taki wyścig, który balonik trafi najdalej, bo były kartki załączone z imieniem i adresem, gdzie trzeba je odesłać.
No, dziecko, którego balon latał najdalej, wygrało jakąś fajną nagrodę.
Tak trochę nie ekologicznie.
Tak, mi się wydaje, że to teraz już się nie robi właśnie dlatego, że te baloniki potem wszędzie leżą na przyrodzie. No a po puszczeniu baloników cała orkiestra dęta, która też grała, jak było śpiewanie, zbierała się i zrobiło obchód po miasteczku. I wszystkie dzieci i dorośli też, jeśli chcieli, chodzili za orkiestrą i to w ogóle było bardzo fajne. <laughs> A potem zaczęły się te wszystkie różne zabawy i jarmarki i tak dalej.
Ej. Dorenda, to jakaś impreza jednak tutaj jest.
No, wygląda na to, że sąsiedzi sami sobie coś zorganizowali. Ale razem z nami przyjechał też jakiś policjant, czy coś takiego, czy jakaś straż i chyba nie jest to pozwolone.
No właśnie, on tak jedzie od Montfort razem z nami, nie?
Tak, na rowerze. I się zgubił po drodze, stał i patrzył na telefon, <laughs> na mapę chyba.
Cześć, ja się też z wami, słuchajcie, bardzo serdecznie pragnę przywitać i zaprosić na ten vlog. I wiem, że troszeczkę ludzi się już stęskniło, bo nie nadawaliśmy chyba, nie wiem już ile, z 2 tygodnie, ale prawda jest taka, że za bardzo nie mamy o czym robić vlogów, bo po prostu praca, dom, praca, dom, praca, dom, nic ciekawego. A jak tylko
I wycieczki po tej samej okolicy cały czas.
tam, gdzie już byliśmy, gdzie już kręciliśmy, więc my sobie po prostu odświeżamy jakieś tam swoje trasy. Natomiast jeśli jest jakaś okazja, tak jak dzisiaj właśnie urodziny króla, to z przyjemnością Was zabieramy na wycieczkę i coś Wam będziemy pokazywać z okolicy obok domu, no bo nigdzie dalej nie pojedziemy niestety. I jeszcze taka sprawa, słuchajcie, techniczna. Te vlogi będą się, jakby będą kontynuacją daily vlogów, chociaż już nie są daily vlogami, ale numeracja będzie zachowana, to żeby po prostu nie tworzyć jakiejś kolejnej playlisty, nie robić bałaganu, więc myślę, że tak będzie w porządku. A jeśli coś się zmieni, czy wy macie jakieś propozycje, to dajcie znać. A tak w ogóle co u nas i co się dzieje, to myślę, że kiedyś sobie na spokojnie zrobimy live'a i wtedy o tym wszystkim poopowiadamy.
A wcześniej mówiłam, że opowiadałam, jak ja pamiętam ten Dzień Króla, ale tak naprawdę źle to mówiłam, bo dzisiaj jest dopiero 8. Dzień Króla w historii. Wcześniej mieliśmy przez 3 pokolenia tylko królowe, więc był Dzień Królowej. A poprzedni król jeszcze 4 pokolenia temu, no to wtedy jeszcze takiego dnia nie było.
A jak był Dzień Królowej, to on był w innej dacie niż dzisiejszy.
To było w innej dacie, tak. Na początku zaczęło się to już pod koniec XIX wieku, nie, XX, XIX wieku. <laughs> I to wtedy było w sierpniu, a potem następna królowa miała urodziny 30 kwietnia. I jeszcze następna miała w styczniu i uważała, że to nie jest dobry dzień na takie świętowanie, więc zostawiła dzień świętowania jej urodzin po prostu w kwietniu, w urodziny jej matki. No a teraz jest 3 dni wcześniej, więc to też jest dobry dzień. Na początku się, to jak mówię, zaczęło się ponad 100 lat temu, ale tak naprawdę popularne stało się dopiero po II wojnie światowej, tak w całym kraju i dla wszystkich. I mi się wydaje, że od lat 70. dopiero to jest oficjalnie dzień wolny dla wszystkich. Prawie.
A jak to jest z tym kolorem pomarańczowym, że on jest w ogóle tak w Holandii popularny? Czy to jest symboliczny kolor? Skąd się to wzięło?
To jest związane z jednym z nazwisk rodziny królewskiej. Oni posiadali jakąś posiadłość we Francji, w regionie Orange. I stąd mieli też nazwisko Van Oranje, czyli z Orange. No i to znaczy Orange, Oranje, pomarańczowe, więc stąd ten kolor po prostu, który jest...
Czyli przybrali nazwisko, jakby pomarańcza.
Tak.
<laughs> No może nie pomarańcza, ale pomarańczowy, tak?
Tak, tak, tak. Tak, coś takiego. Nie, nie, nie pomarańczowy, z pomarańcz.
Z pomarańcz, okej.
Tak, więc po prostu stąd ten kolor jest związany z rodziną królewską, a przez to też jest to jakby nasz narodowy kolor. Jak wisi flaga w związku z na przykład z urodzinami jakiegoś członku rodziny królewskiej, to jest pomarańczowa wstążka, można powiesić.
Rodziny królewskiej? Okej. Tak jak dzisiaj właśnie.
Tak, a jak jest z innej okazji, to nie, to sama flaga.
A tak jak wam wcześniej mówiłem, że też planujemy jakąś wycieczkę, może nawet z noclegiem. I na tą okazję zakupiłem taką torbę, coś w stylu bikepackingowego. Ona jest nawet spora, bo ma około 13 litrów, więc trochę rzeczy do niej można napchać. Ale myślę, że ta torba i tak nie wystarczy, więc ewentualnie na rower do renty będzie trzeba jeszcze jakiś worek, sakwę czy coś w tym stylu jeszcze mieć więcej. Już z powrotem w domku.
No niestety, no wiecie, dlaczego nic wielkiego się nie działo. Tamta jedna impreza okazała się, że była spontaniczna. Ludzie się umówili, sąsiedzi między sąsiadami po prostu.
To znaczy tam, gdzie piwo dlali, to było to spontaniczne, bo to minutę wcześniej ten wóz przyjechał.
Tak. A 2 minuty później przyjechał policjant, więc reakcja sąsiadów też była błyskawiczna. Jakiegoś jednego pewnie, któremu się nie podobało, ale no cóż, takie są realia Holandii niestety. Poza innymi pozytywnymi rzeczami.
Ja nie wiem, może przypadkiem przyjechał i też tak jak my zobaczył te wszystkie chorągiewki i poszedł zobaczyć, co się dzieje.
Moim zdaniem jechał pod konkretny adres, ale to jest tylko moja interpretacja, oczywiście mogę się mylić. <laughs> Słuchajcie, to jeszcze nie koniec atrakcji, na jeszcze jedną zapraszamy Was do środka.
Jeszcze mamy taką niespodziankę. Specjalnie na Dzień Króla. Kremówki pomarańczowe.
A nie papieskie.
Nie papieskie, nie. Królewskie.
Królewskie.
<laughs> Jest dużo różnych ciast, które w ten dzień robi się w wersji pomarańczowej.
No mamy też pomarańczowe mandarynki, prawda?
Tak, ale one zawsze takie są.
O. Można postawić koło ciasta. O, które są nawet bardziej pomarańczowe chyba.
Nie ciasto.
Ale tych kremówek sama nie zrobiłaś, nie?
Nie, kupione są.
Także my sobie zjemy, z wami się żegnamy i do następnego razu. Myślę, że zorganizujemy live'a, tylko nie wiem, czy w tą sobotę, bo akurat będziemy mieć gości, więc nie wiem, czy wyrobimy, ale damy wam znać kiedy. Także słuchajcie, wszystkiego dobrego. No, nie widzieliśmy się dawno, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Jak się zacznie tylko coś więcej ciekawego tutaj w okolicy dziać. Pa!
Tak jest. Pa!